Witam w mojej winnicy. Dzisiaj słów kilka o kwitnieniu. No już jest w trakcie. Zaczęło się w poniedziałek. Do tego czasu, do tego momentu, do dzisiaj wszystkie kwiaty już kwitną. Praktycznie można tak powiedzieć, że wszystkie, bo to nigdy nie jest równomierne. Będzie kilka słów o planowanych zabiegach po kwitnieniu. Będzie kilka słów o wykonanych dotychczas zabiegach. No i na koniec, jak zwykle, odpowiedzi na pytania. Zapraszam. Johanniterek. Tutaj troszeczkę wolniej z tym kwitnieniem, ale już jest widoczne. To jest właśnie kwitnienie na Johanniterku. Resztę kwiatków tak wolniej. O! Nie wiem, czy to słyszycie, bo mam mikrofon, ale idzie burza. W ogóle w tym roku bardzo jest zmienna pogoda. Raz słońce, raz 25 stopni, a raz leje. I zaraz będzie lało, także przyspieszamy troszkę z oglądaniem. Co tu się dzieje? No tutaj troszeczkę wolniej z tym kwitnieniem. Mniej kwiatów. O, tu są na przykład. Także to dopiero początek tej fazy na tych szpalerach. Hibernal. To jest już pełnia kwitnienia. Tak, tu też na przykład. O, wyostrzymy. Pełnia kwitnienia. Także Johanniterek jest szybki w tym roku. No dobrze, Gewürztraminer. Tutaj co się dzieje? O, też już coś tu jest z kwitnieniem związanego. Są pierwsze kwiaty. Wszystko w ogóle pięknie rośnie. Wspaniałe zielone liście. Co chwilę muszę podwiązywać. I fajnie, oprócz tego, że właśnie już kapie. Zweigelt. Troszkę dalej od ściany, jeszcze troszeczkę. Czy tu jest kwitnienie, czy nie ma kwitnienia? No coś tu jest już.
Coś tu jest. Młode krzewy Zweigelta. To wszystkie już obsypane kwiatami. No ale młodzieniaszki to się śpieszą. Oj! Trzeba wejść pod daszek. No i Zweigelt przy ścianie też już ładnie kwitnie. Wszystko jest w porządku. No ale pogoda, jak widzicie, nie rozpieszcza. Dobrze, że mam taki metrowy okap, że mogę się schować pod spodem, bo lunęło ostro. Oprócz okapu mam jeszcze daszek na tarasie, także można <laughs> kontynuować nagrywanie, bo co prawda już tak nie leje, ale kapie i nie byłoby to możliwe na zewnątrz. Okej, co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, ogóreczki już posadzone, pochwalę się. Już sobie rosną sadzonki. Fajnie, fajnie. Będą ogórasy do sałatki i będą ogórasy kiszone. Super. Dobrze, jeżeli chodzi o opryski, które zastosowałem do tej pory, to pryskałem dwa razy siarką i za drugim razem do siarki dodałem, jak on tam się nazywał, tytanit. Dodałem tytanit, to wspomaga kwitnienie, bo ja miałem często problemy z osypywaniem kwiatostanów. Od kiedy stosuję tytanit, no to praktycznie żadnych problemów z osypywaniem nie mam. Także dwa opryski do tej pory, dwa razy siarka i drugi raz siarka z tytanitem. Tylko pamiętajcie, takie rzeczy to można robić jedynie w momencie, kiedy w zeszłym roku winnica była czyściutka, nic się nie działo. Natomiast jeżeli ktoś miał jakieś problemy z mączniakiem prawdziwym i rzekomym, to warto nawet po kwitnieniu, nawet przed kwitnieniem jeszcze dać jakiś środek układowy, czyli wgłębny, krótko mówiąc. Natomiast jeżeli chodzi o planowane opryski, to dosyć już tej ekologii, bo nie ma innego wyjścia przy tych odmianach, które mam. I po kwitnieniu, czyli za jakiś tydzień, za 2 tygodnie, będzie środek układowy. W moim przypadku wyjadę do Rumunii Wezmę ze sobą Universalis i ten Universalis zastosuję. No i to tyle, jeżeli chodzi o opryski. Zapraszam teraz na odpowiedź na pytania. Pan Radek Michalski. Dziękuję za odniesienie się do mojego posta. Dzisiaj opryskałem siarkolem i bardzo uważnie wysłuchałem Pana uwag. Pozdrawiam. Ja dziękuję bardzo za oglądanie filmu i dziękuję, że Pan uważnie słucha tych uwag i sugestii, ale pamiętajcie wszyscy, to są tylko sugestie. Każdy musi sam oceniać i postępować według własnego uznania. Tak jest najlepiej. Ja nie znam waszych winnic, znam swoją. AJRL8LB. Super kanał. Mam prośbę o prezentację formy winorośli na działce, bo jestem laikiem. Mam 5 krzewów starych NN, 5 nowych deserowych, uczę się cięcia. Gujot rozumiem, ale próbuję poznać sznur skośny. Chyba rozumiem sam początek formowania, ale nie od końca lata następne. Aha, mój cel to owoce deserowe i zabawa na łonie natury. Wie pan co, no teraz nie pamiętam, co to jest sznur skośny, spróbuję poczytać i może w następnym filmie coś powiem, no bo teraz to tak na szybko to nie mam czasu na to dzisiaj. Mam prośbę o prezentację formy winorośli na działce. No, jeżeli pan chce zobaczyć, w jaki sposób ja prowadzę krzewy, to proszę oglądać sobie moje poprzednie filmy. Tam jest cięcie, tam wielokrotnie mówię o tym, jak prowadzę krzewy. Ja prowadzę w formie rojat, czyli poziome ramię i pionowo rosnące latorośle, tak jak tu widać na załączonym obrazku. Przed chwileczką oglądałem to, co nagrałem przed sekundą i słyszę teraz, że po deszczu ptaki się rozśpiewały. Mnóstwo tu ptaków. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać. Andrzej Kulik. Witam serdecznie. Super kanał. Wiele można się nauczyć i dowiedzieć. Odnośnie pytań mam jedno o ochronie winorośli. Gdyby krzewy winorośli rosły pod osłonami w tunelu lub w szklarni, opryski byłyby takie same jak u pana w gruncie nieodsłoniętym? Dziękuję za odpowiedź i pozdrawiam serdecznie pana i bohaterkę <laughs> drugiego planu z ostatniego filmu. Jeżeli chodzi o szklarnię, to pamiętam, że czytałem kiedyś, że w szklarni jeden z mączniaków nie występuje tak bardzo, a drugi występuje właśnie bardziej. I nie pamiętam, wydaje mi się, że mączniak rzekomy nie występuje w szklarni, tak mniej więcej to pamiętam. Nie występuje w szklarni z tego względu, że w szklarni nie ma opadów. Natomiast jest spora wilgotność i chyba tam występuje mączniak prawdziwy w większym stopniu. Ma większe szanse. No także Posiadając winorośl, uprawiając winorośl w szklarni, myślę, że trzeba by się skupić na mączniaku prawdziwym trochę bardziej. Pnowak. Czyli do kwitnienia siarka plus miedź, później coś mocniejszego. No nie. To znaczy, oczywiście każdy decyduje i robi tak, jak uważa, ale miedź spowalnia wegetację. Więc miedź stosujemy po kwitnieniu. Wtedy, kiedy już rośliny dorosną do najwyższego drutu, już nam nie zależy, żeby rosły wysoko, żeby miały jak najwięcej liści, które odżywiają owoce. Także miedź później. Teraz, tak jak mówiłem przed chwileczką, siarka. I oczywiście później, tak jak pan pisze, coś mocniejszego. Tian 4151. Panie kierowniku, nie jestem żadnym kierownikiem. Jestem winoogrodnikiem. Bo jak mamy taki jak teraz okres, że pada co drugi, trzeci dzień, to po każdym deszczu robimy oprysk siarkorem plus miedzianem. No po pierwsze nie miedzianem. Ale tak, to jest właśnie uprawa ekologiczna, że opryski i uprawa, znaczy i ochrona środkami powierzchniowymi polega na tym, że opryski wykonujemy częściej. Jeżeli pada co drugi dzień i powiedzmy mamy chwilę wolnego, no to generalnie tak, no trzeba by pryskać, tylko tej siarki to tam byłyby kilogramy, więc to też trzeba jakoś tam rozkminić. Może, nie wiem, no, ale generalnie tak, po opadach pryskamy. Paweł Szczepanowski. Czy stosował pan preparat 3W1 Limocid? Słyszałem o tym aparacie, ale nie stosowałem. Kinga Wins. Moje spostrzeżenie. Agrowłóknina to nie najlepszy wybór. Naturalnie korzenie idą bardzo głęboko, co nawet przy suszy utrzymuje roślinę przy życiu. W tym wypadku korzenie będą raczej ledwo co pod powierzchnią i niestety trzeba zapewnić stałe podlewanie, co podnosi koszty. Kto zrywał taką tkaninę w ogrodzie, to wie. No nie, proszę panią. Proszę zwrócić się do tego filmu, w którym opowiadam o usuwaniu korzeni przypowierzchniowych, nie podpowierzchniowych, tylko przypowierzchniowych. I mam nadzieję, że zrozumie pani, dlaczego problem korzeni pod agrowłókniną, kiedy się to robi, nie jest istotny. Eltro. W tym roku postanowiłem wypróbować ekologiczne środki ochrony typu M-Pharma, M5, skrzyp, czosnek, pokrzywa i tak itp.
Ciekaw jestem, czy stosowanie na przykład co 7-10 dni wystarczy do ochrony winorośli. No nie, jeżeli chodzi o stosowanie środków powierzchniowych, czy w ogóle stosowanie środków ochrony roślin, to nie jest co 7-10 dni. Nie można powiedzieć, stosujemy co 7-10 dni, jest ok. Stosujemy wtedy, kiedy trzeba. Także to stosowanie to jest wtedy, kiedy trzeba. Na wiosnę zrobiłem mycie siarkolem i oprysk olejem treolem, plus dwa opryski M-Pharma Plus po rozwinięciu liści. Nie wiem, co dać na kwitnienie, może coś powierzchniowego. No w moim, tak jak mówiłem wcześniej, w moim przypadku wystarczy siarka, mam nadzieję, bo też nie wiem, co się za chwilę stanie. Natomiast w przypadku innych winnic, no to już samemu trzeba decydować. Tutaj jest jedna odpowiedź na posta pana Eltro. Miałem przykry epizod z N-Pharma. Radzę nie pryskać po uszkodzonych gronach, na przykład przez owady lub grad, bo zrobi się kompost. Nie mogę się wypowiedzieć na ten temat, przykro mi, nie znam tego środka, nie wiem jak polega jego stosowanie, ale posłuchałbym tego, co pisze pan Pnowak. Dobra, to wszystko w dzisiejszym filmie. Pada, pada, pada. Raz trochę więcej, raz trochę mniej, ale pada. Trzeba się powoli przygotowywać do oprysku po kwitnieniu. Ja generalnie nie pryskam w trakcie kwitnienia, zostawiam rośliny, zostawiam to kwitnienie tak, żeby odbywało się bez chemii. Także po kwitnieniu będzie środek układowy. Jedyne, co pryska się w trakcie kwitnienia, to środek przeciwko szarej pleśni, Switch. To pryskamy w trakcie kwitnienia. Jeżeli trzeba. Ja nie pryskam, bo nie potrzebuję. Ja Switchem pryskam po Veraison. Bo takie dostałem informacje od dużych winoogrodników, że tak jest najlepiej. Dobrze, to jeszcze raz. To wszystko w tym filmie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do lajkowania i zapraszam do subskrybowania.